Witam wszystkich. Dzisiaj zrobimy sobie test spalania John Deere'a 6810 przy talerzówce 3-metrowej Agromaszu. Musimy zatankować do pełna. Zatankujemy do pełna. Tankuję na CPN-ie, bo w domu wstyd się przyznać, ale tankuję z Mausera. No i nie będę tego pokazywał, bo zaraz zjecie w komentarzach mnie. Już rozmawiałem na temat, debatowaliśmy na temat zbiornika takiego na paliwo na gospodarstwie z tatuśkiem. Trzeba będzie w końcu to zakupić i będzie spokój. Będzie można robić testy spalania przy różnych pracach. Ile już? 75. O. No jak jeszcze dolejemy. Dobra. Jest pełno. No, zobaczcie, jest. O. Jest pełno. Nie wiem, czy widać. Kurczę, no. Jest. Będziemy talerzować, będę talerzować tutaj na tym polu, po rzepaku. Patrzcie tutaj, nie było nic ruszane, zobaczcie jaki rzepak w kolano, można powiedzieć. No nie było czasu, nie było ciągnika, nie było to, nie było tamto, ale nic. Bierzemy się za robotę. Zobaczymy teraz tak. Kurczę, słabo mam baterię, muszę się powerbankiem wspierać. I tak, zaraz zobaczymy. Jest godzina 13. Godziny 10 046.0 równo. Jeszcze zobaczymy na telefonie godzinę. A, 13:03. No to zaczynamy. Zaczynamy test spalania. Założyłem kamerę już sobie na głowę, jeszcze zobaczcie, jest naprawdę, teraz jest 10 po, przejechałem sobie tutaj, tu jeszcze ustawiałem, tu przejechałem, bo mówię, żebyście zobaczyli, godzina 13:12, że naprawdę tutaj jest nic nie zrobione.
Tutaj na razie sobie tak na wprost przeciąłem, tutaj sobie wyrównam i będę tak latał raz koło razu. Na razie talerzuję na biegu C4, czyli jakieś 15, 11,5 na godzinę. Tak to wygląda. Talerzówkę sobie pogłębiłem no dosyć głęboko, bo jest, zobaczcie, te samosiewy wyciągnęły wszystko wilgoć, nie ma nic wilgoci. A ciągnik ma moc, także tamten by już 3650 nie dałby rady. Znaczy nie dałby rady. Dałby radę, tylko nie tak szybko. Jeździłbym jedynką, czyli jakieś do 8 na godzinę. A tego pogłębiłem naprawdę dosyć, dosyć głęboko, bo taki rzepak, zobaczcie, podcina, prawie nic nie zostaje. Może gdzieś tam na nierównościach coś tam odbije, ale to zobaczymy. I tak pewnie trzeba będzie jeszcze przed tym, chociaż no zobaczymy, jak to pole będzie wyglądać, bo być może już ścierniskowy albo jakiś agregat już zrobi robotę. Jak już sobie... O kurde. Na razie sobie tu obrobię i już później nie będę dojeżdżał i cofał, bo zaraz będziecie mi zwracać uwagę, że żaden ze mnie fachowiec czy tam operator, bo nie umiem zawracać, ale później już będę sobie wcześniej podnosił, zawracał, żeby nie tracić czasu na te cofania, pierdzielenia. O, teraz sobie przyjadę bokiem. O, a później jak będzie w miarę równo szło, to spróbuję sobie na D1. Otwiera mi się ta rączka jeszcze. Jak ją zamknę, to trzeszczy i po jakimś czasie się otwiera. A jak się otworzy, to słychać, dobrze uszczelkę nie przydusza i słychać, no słychać szelest. Szelest tych łodyg i słychać, jak ta talerzówka pracuje. Co mi się jeszcze podoba w tym ciągniku? Podoba mi się w ciągniku po pierwsze ten gaz nożny. Zostawiłem tak jak jest, zobaczcie. Spód, daję mu spód i mam 1600 obrotów. No 1600, jak nie ma mocnego obciążenia, to prawie 1700. No, oczywiście na full obroty wejdzie po dodaniu gazu ręcznego. O. Tam mi coś wlazło. Złapałem.
Złapałem tam miedzy trochę. Sobie tutaj sobie wyrównam. A, odpadło już widzę. Następną kwestią, podoba mi się ta dźwignia. Fajnie, tym już się doszłem wprawy. Doszłem wprawy, że tak powiem. No inaczej to sobie zrobimy. Nie muszę szukać guziczków, czy... Ja nie wiem, jak jest tam z tymi guzikami, ale na biegu C, no to ta dźwignia jest dosyć daleko. Wiem, że te wersje z guzikiem, półbiegami na guziku mają jeszcze tutaj przycisk. I tu można sobie... Ale tu już się tak nauczyłem, że mogę się patrzeć gdzie chcę, a rękę kładę na dźwignię i sobie ją tam, o, pchnę. Także Wajchomatic jak najbardziej mi tutaj w tym ciągniku odpowiada. Tym bardziej, że jak tam tato siądzie, to też tam nie będzie miał problemu z guzikami, tylko wajcha 1, 2, 3, 4, prosty, prosty ciągnik do obsługi. Następna rzecz, kwestia. Podoba mi się, o zobaczcie, widzicie, już się prawie otworzyło. Tutaj jest wytarte ten taki ten. Następna rzecz to otworzymy sobie troszkę okno. Następna rzecz, fotel. Rewelacja. Przód, tył, na boki. No i pneumatyczny. Coś pięknego. Coś pięknego. Piękna sprawa. Pozycja za kierownicą też jest bardzo fajna. Chociaż tak jak ktoś powiedział, ktoś mi powiedział, że właśnie wkurza go, że trzeba to kierownicę przy wyjściu podnosić do góry. Tak, ale jak już opuścicie, to macie naprawdę bardzo fajna jest pozycja za kierownicą. Co jeszcze poprzeczkę sobie zrobimy później.
O, bardzo sprawnie, jak już widzicie, wprawy nabrałem. No co prawda już przepracowane mam tym ciągnikiem. A tu jeszcze nie, tu jeszcze sobie dokończę. Co prawda przepracowane mam już tym ciągnikiem 46,5, 50 godzin, 51 dokładnie. Czyli można już nabrać wprawy. Można nabrać wprawy. I teraz jeszcze tak, żeby nie było tak kolorowo, z minusów, nie minusów, może takich bardziej jeszcze, co dręczy mój ciągnik, no to tak. Tarabani tutaj te zegary, będę musiał to jeszcze rozłożyć, coś tam podłożyć. No zresztą słychać, jak to tarabani. To będę musiał jeszcze zrobić. Co jeszcze? Wisko muszę zmienić. Teraz akurat mam spięte na ten płaskownikiem na stałe. No ale to nie jest odpowiednie rozwiązanie. Z tego względu, że jak się go gasi, to za szybko silnik przestaje się obracać i wiecie, to ten ruch odśrodkowy tego wentylatora, jak jest spięty, no to zatrzymuje się raptownie. Zatrzymuje się raptownie z silnikiem, no i podpiskuje pasek, no. Kilka razy, no i wiadomo, ten pasek w końcu albo zacznie piszczeć, albo się całkowicie rozleci. Także taka kwestia. Coś jeszcze? A to o tym mówiłem właśnie, że się otwiera ta szyba. To też będę musiał jeszcze to poprawić. Następna sprawa, zobaczcie, mam już tablicę. Mam tablicę, dzisiaj świeżo odebrana, jeszcze nie było czasu jej założyć. No bo nie ma czasu, no. Kurde. Niby nie jest dużo tego pola, ale co jest? Kawałeczków tych. Tych kawałeczków jest. To wszystko poobrabiać, poorać, poobsiewać. No to jest trochę, trzeba trochę czasu poświęcić. O. Powiem wam naprawdę, zaraz powiecie, oj, zachwalasz tego Agromasza. Tak, zachwalam, bo jestem z niego zadowolony, z tej talerzówki. Zważywszy na to, że ten rząd talerzy jest blisko siebie. O, teraz już będę miał, będzie już teraz latane.
Zważywszy na to, że ten rząd talerzy jest blisko siebie, bo to jest talerzówka z zestawu od siewnika, no to naprawdę no nic nie zapycha tutaj przy tym, czy przy słomie, czy przy ściernisku z siekaną słomą, czy przy takim rzepaku. Ten rzepak jest, zobaczcie, on jest, no tak nie widać, ale on jest naprawdę prawie że w kolano. Nie kończę jeszcze, jest godzina 16:13 i był u mnie kolega. No tutaj większość pola ze mną tutaj przejeździł, pogadaliśmy sobie. Ten Paweł, co mi case'a pożyczał. I co jeszcze? Ja sobie robię sobie tutaj poprzeczkę. Zobaczcie, jaki tu jest rzepak. Bo tam już na wylot wyjeżdżam. Byłem też w domu. To nie jest ta godzina, że ja już tyle ten. Z pół godziny trzeba będzie odjąć. Z pół godziny trzeba będzie odjąć, ale paliwa, no tam, ile tam paliwa, no to nie będzie już co liczyć. Burze ci się nadają, tam się chmurzy, nie wiem, czy popada, czy nie. Przydałoby się coś. W sumie. I co tam jeszcze? O, tutaj w sumie to już będę na wylot latał. I robię sobie tylko tą poprzeczkę jeszcze. O, zrobimy sobie poprzeczkę. Gorąco jest, duszno, chociaż to słońce trochę za chmury zaszło. Ale klimatyzacja cały czas. No, może troszkę jak słońce się podziało, trochę zmniejszyłem, ale na dwójeczkę cały czas chodzi. No i widzicie, chodzi, jak to niektórzy stwierdzili, że to nie przejdzie, to nie będzie chodzić, no nie ma szans. Po wymianie sprężarki tylko i wyłącznie płukanko, płukanie instalacji, tak, muszę się zgodzić z tym.
Aczkolwiek wiecie, jak to mówią, teoria swoje, praktyka swoje. W kombajnie ile, z 6 lat temu czy 7 lat temu wymieniałem sprężarkę, też taką ze szrotu. No i to chodzi, prawda? I to jeszcze większy tam, jeszcze lepszy hardcore w kombajnie zrobiony z tego względu, że tam osuszacza nie wymieniałem, a tutaj osuszacz wymieniłem, a osuszacz to jest od razu też i filtr. Jak to niektórzy mówią, że tam filtra nie ma, człowieku. Tam nie ma filtra, tam jest tylko osuszacz, żeby wilgoci nie było. Jest filtr, rozbierałem osuszacz. Jest taki granulat, który łapie właśnie tą wilgoć. I jest taki filtr jakby wełna, coś takiego. Także wyłapuje na pewno jakieś tam opiłki. O, tutaj zobaczcie drugi raz, jak to już wyschło. No, jakby tutaj tak przeschło nie od razu, żeby tutaj na to deszcz popadł, bo odbije. No, deszczyk by się przydał jakiś. Już dawno coś padało. Deszczyk by się przydał na zasiewy pszenicy. Bo to już niebawem, jak to mówią. Talerzówka robi robotę fajną. Także jakby jak kiedyś właśnie szukałem jakichś informacji, jak ta talerzówka taka z zestawu będzie się sprawowała po ściernisku, po rzepaczysku. No to widzicie, bardzo ładnie. Może ktoś, nie powiem, broń Boże, nie namawiam kogoś na, żeby tam, nie wiem, powiem, że ta talerzówka jest super i nic więcej, bo to może być też i kwestia ustawienia. Ale no widzicie, jak robi, ja jestem zadowolony. Zapychać nie zapycha. Zapychać nie zapycha.
Na moje gospodarstwo jest ta maszyna wykorzystana, bo robię po orce, no po orce w sensie z siewnikiem i sobie zrobię ścierniska. To nie sztuka nakupić maszyn za dziesiątki tysięcy i żeby to tylko stało niewykorzystane. No. Tutaj wyjdzie mi już, jak takie nakładki porobię, to wyjdzie więcej niż 8 hektarów. Ale i tak przyjmijmy, że to będzie spalanie na 8 hektarów. Bo licznika nie mam. Ale godziny tutaj jeszcze będą. Godziny. Nie motogodziny, tylko godziny chyba można przyjąć. Jest godzina 17 i zbiera się na burzę. Już taki wiatr wieje mocno. Znaczy ogólnie ta chmura już największa przeszła, ale nie wiem, czy to nie będzie coś padać. Patrzcie, jak wieje, jak kręci. Gdzie tutaj jak zakręca fajnie. Tak jakby się jakaś trąba powietrzna robiła za ciągnikiem. No, także nie wiem, czy nie będzie jakiejś burzy. No już niedużo mi zostało. Tutaj całe G i tam. No póki jeszcze chodzę tutaj na długości, to jest fajnie, ale później już będzie krętaniny tutaj na tym, żeby to podokręcać. Wrony już sobie tutaj czekają. Znaczy nie, ogólnie to one myślą pewnie, że coś tutaj się sieje, nie? I coś tam dłubią, ale nie ma za bardzo co tutaj chyba. Pszenicy tutaj nie sieje, sorry. No. No kto idzie? Nie wiem, czy mówiłem, chodziłem na D. Znaczy chodziłem. Spróbowałem tylko i nie bardzo to jest, szczególnie na zakrętach, bo trzeba z D przerzucać na C, żeby sobie spokojnie tam zawrócić. Bo wiecie, tutaj jak sobie teraz dojeżdżam na przykład, teraz jak sobie dojeżdżam do końca, No to sobie schodzę z czwórki na dwójkę i sobie spokojnie, bo tutaj na poprzeczce to jest nierówno, o tutaj sobie od razu schodzę, bo tutaj już jest ścieżka, sobie podniosę, spokojnie sobie zawrócę, a na D nie mam już z czego zejść, muszę zmieniać na C, no i za szybko, za szybko ta, aż ciągnik przedycha, żeby go tak na wolnych, na mniejszych obrotach i tak mi to sprawniej idzie, a na D przy wciśniętym gazie przy 1600 obrotach, bo tak akurat teraz mam gaz do końca 1600 obrotów. Teraz mam 11,5, a na D miałem 12, tylko pół kilometra różnicy. Wiadomo, że to na iluś tam przejazdach to jest jakaś różnica, ale nie, mówię, spokojnie tutaj, lepiej wolę sobie tak zejść z połówki i sobie spokojnie zawrócić. To też w miarę sprawnie idzie. 11,5 na godzinę to jest, no, dobra praca taka na talerzówki, nie ma co wymyślać, wiadomo, że można i szybciej latać tam, ale mówię, jest dobrze. Nie mam amortyzowanej osi, z przodu mam 600 kg, także nim no trochę po dołkach, jak gdzieś nierówności, to zaczyna podskakiwać i lepiej sobie spokojnie, że niż mi ma wytelepać, chociaż na tym fotelu elegancko, ale i tak gdzieś nie jest przyjemne, jak cały czas gdzieś tam ciągnik podskakuje za mocno. O, tutaj to rzepak w dołku wyrósł. Zobaczcie, jak to ładnie, ładnie robi. Wszystko stalerzowane. Mamy godzinę 18:30. Jest zrobione 50 godzin i 8. Można powiedzieć, że 51, czyli ile godzin? 5 godzin, tak? Dobrze mówię? 5 godzin, no, 5 godzin silnikowych, ciągnikowych. Nie motogodzin, tylko on liczy chyba w godzinach, czyli 5 godzin. No i co? 8 hektarów zrobione. Na zegarek można nie patrzeć, bo ja byłem w domu, to ciągnik był trochę zgaszony. Nie wiem, tam z pół godziny, może troszkę lepiej, ale nie to nas interesuje. Jedziemy teraz, jadę na stację, zatankuję, zobaczymy, ile wejdzie.
Zaraz zobaczymy, ile to wejdzie. No, jest tyle samo co wcześniej. No może jeszcze troszeczkę siurkniemy. No. Nie wiem, czy dobrze widać. 55, 25. I tak przeliczmy. 55 litrów podzielić na 8 hektarów to się równa 6,87, z czego no jestem pewien, że jakby tak przeliczyć na to faktycznie co stależowałem, to wyszłoby pewnie 9 z tymi poprzeczkami, bo te poprzeczki bardzo dużo zakładek porobiłem i pewnie tutaj najeżdżałem, zakładki też robiłem. Nie jeździłem ze znacznikami, tak jak przy siewie. I zobaczmy, ile to było. Na 9, 55 podzielić na 9, 6 litrów. No, 6 litrów. To tak jak myślałem, to tam też tak wychodziło 6 litrów. Nie jest zespalanie, wychodzi tak. A na godzinę ciągnika pracy według licznika 10 litrów na godzinę wychodzi chyba, tak? Dobrze mówię? A ile przepracowałem? 13, 14, 15, 16, 17, 6 godzin. No 6, i z czego byłem przerwy trochę, jakieś 6,5. 6,5, tylko to nie ma co tak liczyć, 6,5 to już lepiej na pracę ciągnika. No, także widzicie sami, jakie jest spalanie. Także trzymajcie się, na razie i cześć.